Cześć! Kolejny dzień, kolejny urbex, lecimy właśnie do opuszczonej szkoły. Będziemy eksplorować. Jazda.
Jestem świrem!
U góry nawet okna, okna nowe. Ciekawe, czy ktoś tu był do, niedawno. Podstawówka. Szkoła podstawowa imienia Stefana Żeromskiego. Tutaj chyba szatnia. A nie, jednak toaleta. Albo to i to. Tutaj, tu jest chyba szatnia. Stary piec. Lecimy dalej, zobaczymy. Ale tu w środku chyba już nie ma nic, co w klasach pozostawało. O, drabinki. Zobaczymy, jak tam flaga wygląda. Ale chyba będzie słabo, bo ostatnio na masie się jest to... O, w ogóle. Na drugą. O, słabiutko. No, trzeba jeszcze trochę potrenować. Ciekawe, czy jest prąd, bo patrzyłem, to jest... Wiadomo, nie ma tych lamp, to nie sprawdzimy, ale jak patrzyłem, to jest podpięty. To ma dostęp. Tutaj też coś było, ale to chyba jakiś inny budynek. Chyba od klosza, od lampy.
Dla uczczenia pamięci Jana Frutyny, zasłużonego kierownika szkoły. No, czyli na pewno trzydzieści lat już ta szkoła e, nie funkcjonuje. Może krócej. Raczej tak. O, ktoś tu mieszkał. Są takie pokoje. To chyba kuchenka była. Jakaś łazienka. Aha, i tam jeszcze coś było. Ale tam chyba już wejście na górę. Nie, jeszcze jeden pokój. Ciekawe, czy są piwnice. I tu łazienka była też. Tak, tak mi się wydaje właśnie. Tu jeszcze nic nie było. Tam jest. Chyba. Ktoś się tucze. A to albo obok. Tak, to obok gdzieś. W budynku. Ale wywaliło podłogę do góry. Półki na buty. Na kurtki. No tutaj tak samo podłogę do góry wywaliło. A tu już strzeliła. Ciekawe, lało tu chyba? Musiało tu lać i wywaliło ją tak do góry. Znowu piec z kafelków. No tak samo sala. Tak to musiała być stara szkoła, bo skoro gdzie były piece. Praktycznie w każdej sali. Na dole też piec był, ale... A tu kafelek już nie ma, ktoś zerwał.
I chyba ostatnia sala i tam jeszcze były gdzieś jakieś pomieszczenia. Tu jakiś kantorek chyba. Wszystko zabrali, wszystkie ławki, wszystkie. O, tam boisko do koszykówki, zaraz tam polecimy. Na dach chyba wchodzić nie będę, na... nawet nie wiem, gdzie jest drabina. O, zostało. Coś się zachowało. Plakaty jakieś. Z Maryją. To chyba to była od religii sala. Ta i druga też z jakimiś aniołami. Włączymy prąd. Chyba dalej nie działa. No. Tam chyba jeszcze coś było, bo tu chyba były drzwi. Nie wiem, czy nie zostały zamurowane. Tu też musiała być jakaś sala. Sala. Od dziadostwa z dala. No, musiały tam być drzwi. Je zamurowali. Albo okno. No ale okna to w szkole to są... Nie ma takich odbalkonowych, tylko... Krawat. Zawsze gdy kładł się na niej, to wyglądał jak krawat. Lecimy na zewnątrz teraz. Wszystko zamontowali, a ten pomnik zostawili. Pomnik. Gdzie pomnik? Jeszcze zobaczę, czy tu nic nie przeoczyłem.
Jest data. O, dwa tysiące. No, czyli możliwe, że już dwadzieścia lat zam- szkoła jest zamknięta. To jak na dwadzieścia lat, to nawet nie jest źle. Podejrzanie czysto. Tutaj jest. To malutka, ale to wiadomo, że jak podstawówka. Bo to nie wiem, czy było sześć klas, czy osiem. No, teraz trzeba znaleźć to boisko. Tu wszystko zarosło, będzie ciężko. Tutaj byłem? Nie. Nie, tu chyba byłem. Zamknięte. Jakiś obraz. Dobrawa Dąbrówka, córka księcia czeskiego Bolesława, była żoną Mieszka Pierwszego. O... No, obraz tylko został. Tak to wszystko wywieźli. A to gaśnicze co jakieś stare. Żeby to teraz nie wybuchło. Takie stare to nie wiadomo. Tutaj jakaś szopa. Może tu wszystko wynieśli. Ale raczej nie. Tak, jakiś stół, pompka. Jakiś warsztat, akumulator stary.
O, ciekawe co to jest. Jakaś, jakaś półka. Jakieś gniazdo tutaj było. Piotruś Pan. Latam jak Piotruś Pan. Ram pam pam. Jakieś zwierzęta tu musiały być. Może gołębie jakieś? Ale chaszcze, ale nie jest wcale źle. Nawet ładnie się przechodzi. Bywały gorsze urbexy. Tutaj chyba jest to boisko do koszykówki. Z tamtej strony. To chyba lewarek jakiś. Albo zabawka, no nie wiem. Zabawka. Kombajn. Jakiś mur. Tu mu musieli coś budować i nie dokończyli tego po prostu. Możliwe, że jakaś sala gimnastyczna czy coś i nie dokończyli to. Jest kosz, ale to tylko jeden jest. Myślałem, że to jest po prostu całe boisko do kosza. Możliwe, że sam kosz był i nie było i nie było niczego. Bo to musieli na ziemi grać. No chyba, że to wszystko zarosło. Ale nie sądzę, żeby pod tym był. Tam, tam jeszcze deski. Możliwe właśnie, że tutaj coś była jakaś budowa i niedokończona była i szkołę zamknęli. Nie, nie miałem żadnej informacji na, na temat jej, więc za bardzo nie wiem. To też jest podstawówka, więc, więc nie mam pojęcia. Nagadałem na początku, że jest ładniej. To mam teraz. Tamtędy mogłem. Ładniej było. Ładniejsza droga. No i tak, nie za duża szkoła. Ale to wiadomo, że podstawówka to...
Coś tam pozostawało, wiadomo jakby się... Ale yy, ciekawi mnie, ile osób tu mieszkało, skoro takie rzeczy były. Ciekawe. Tu jest jeszcze taki pomnik. Tysiąc lat państwa polskiego jest napisane. Orzełek. Yy, chuje leni, ukradli je, rury, yy, koronę. Szm I tak powiem.
No i co dalej powiem, kurwa? Jestem bardzo wylewny.
Komuchy pier...
I jebać kurwa komunę. I Putina, skurwysyna.
Zaje orzełkowi koronę. A tak poza tym to wszystko. Yy, znikam niezauważony, jak mgła. Hej!